Dzisiaj powspominamy sobie nasze animacje starsze, klasyczne z Bielskiego Studia i to, jak były one tworzone. A w zasadzie spróbujemy sami wykonać takie naszej domowej roboty folie animacyjne. Tak się zastanawiam, czy moje najnowsze animacje nie będą tworzone taką metodą klasyczną, jak było na przykład w Bielskim Studiu Animacji. I wtedy z czystym sumieniem będę mogła powiedzieć, że to są filmy rysunkowe. Ale tak dla wyjaśnienia. Filmy rysunkowe z Bielskiego Studia i kilku innych studiów tworzących w czasie Polski Ludowej, jeśli chodzi o filmy rysunkowe, nie kukiełkowe, miały jedną taką jakby wspólną metodę pracy. Na przezroczystych foliach, celuloidach trzeba było mieć masę pokolorowanych faz ruchu postaci, czyli pełno podobnych do siebie obrazków naszych bohaterów, które były nakładane na wielkie tło, które było scenografią filmu i postacie zamieszczone na tym tle były fotografowane. No tak w wielkim skrócie, tak powstawały te filmy. I my postaramy się wykonać w dzisiejszym filmiku zamiennik takiej właśnie folii animacyjnej z Bielskiego Studia. Właśnie, słowo folia będzie tutaj słowem kluczem. Celuloidy były tak jakby grubymi foliami, na których rysowano po prostu i kolorowano farbami naszych bohaterów. My obecnie mamy w pewnym sensie zamienniki tych narzędzi i zobaczymy, co możemy właściwie wykombinować. Zrobiłam takie małe doświadczenie. Najpierw narysowałam sobie na kartce papieru białego takie przysłowiowe szkice naszej bohaterki Rysicy i włożyłam tą naszą kartkę do folii, koszulki, do segregatora. Wykonywałam dwa testy. Pierw miałam folię taką bardziej szorstką, a potem taką bardziej gładszą. No niestety film z folią szorstką mi się niestety skasował, ale może nawet i dobrze, bo wykonałam ten test jeszcze raz i myślę, że efekty były bardziej zadowalające. Dlaczego? Ponieważ nie popełniłam już pewnych błędów, które niestety miałam jakby wykonane wcześniej. Najpierw dla ułatwienia wzięłam sobie kartkę ksero, narysowałam tam tak jakby szkice postaci, a w zasadzie tylko takie jakby elementy szkicowe ruchu. Włożyłam sobie kartkę do tej koszulki na segregator, a następnie wzięłam marker plastyczny, to akurat był dość prosty, bo to były te takie markery z Empika i wzięłam jeden marker czarny. Mogłam inny kolor, ale szkice akurat miałam dość ciemne. I na tych szkicach, oczywiście na tej folii, na pierwszej warstwie tej stronie tej folii narysowałam sobie kontury naszej bohaterki. Widać to na tym filmiku, którym po prostu tutaj tworzę i on troszeczkę trwa, więc będę opowiadać dalej. Jednak jak pokolorować tą rysicę, żeby szkic ten wykonany postaci czarny się nie rozmazał.
Nauczona jakby doświadczeniem już z folią tutaj szorstką, o której wspominałam, rozcięłam folię i odwróciłam ją. Także szkic postaci znajdował się jakby na stronie właśnie, której nie będziemy teraz używać. Ale mamy folię przezroczystą, więc mam odbicie lustrzane tych naszych bohaterów. Więc zaczęłam brać poszczególne różne markery, by móc pokolorować naszą rysicę. Na początku zabrałam się za markery tej samej firmy, którą wykonałam szkice, no i były one takie bardzo delikatny kolor. Przynajmniej widzimy to podglądowo dzięki temu, że mam podłożoną właśnie kartkę białą. Więc postanowiłam spróbować, może markery jeszcze inne będą bardziej obiecujące. Było bardzo podobnie, akurat to były też takie tańsze zamienniki promarkerów, więc szukałam dalej. Markerów jest taka firma Propic, jakie pisaczki mają, o ile one na papierze nie zachowują się tak dobrze jak wspomniane wcześniej markery, które były użyte, to jednak na tej folii animacyjnej, tej naszej w cudzysłowie oczywiście, spisują się całkiem fajnie, zwłaszcza kolory ciemniejsze. Więc tym propikiem namalowane są te brązowe elementy rysicy. Jednak kolor pomarańczowy nadal wydawał mi się bardzo jasny i tutaj postanowiłam dać kolejną szansę takim pisakom z firmy Toma. Firma zjaponizowane imię słowo Tom, ale nie wiem, czy to stąd się to wzięło. Te pisaki są na bazie farby, więc tak naprawdę są to farby w pisaku, które dość szybko schną. I postanowiłam pokolorować na pomarańczowo naszą bohaterkę. Dzięki temu, że właśnie mam odwróconą folię, to te pisaczki nie rozmazały mi po prostu konturów postaci i zachowały się tak jak farba, nie były aż tak bardzo przezroczyste. O tym wszystkim przekonałam się dopiero, kiedy nasze pokolorowane bohaterki położyłam najpierw na tle białym, czyli na naszej kartce wzorcowej, i gdzie oczywiście widziałam również elementy bez problemu postaci namalowane jaśniejszymi markerami, w tym wypadku kolorem żółtym. A potem położyłam naszą bohaterkę na wzorcowe tło, w tym przypadku była to nocna scena w parku. I zauważyłam, że właśnie o ile kiedy malowałam tą postać do animacji tymi naszymi farbami, markerami, to było to niezależnie od tego, na jakim tle bym to kładła, czy na bardzo jasnym, czy na bardzo ciemnym, kolory naszej postaci nam nie znikały, nie mieszały się z kolorami tła. Bo cała właśnie sztuka z tą animacją poklatkową od Bielska polegała na tym, malowane farbami na foliach po prostu postaci można było położyć na jakimkolwiek tle, które było wykonane na przykład też farbami albo innymi plastycznymi mogły być wykonane i ta postać nie przenikała jakby przez to tło. Właściwie to tło nie odbijało się na tej postaci, o.
<laughs> Nielogicznie to powiedziałam, ale o to chodzi. Więc wychodzi na to, żeby tworzyć takie animacje klasyczne, trzeba uzbroić się w markery naśladujące farbę. Można mieć grubszą koszulkę od segregatora, polecam te bardziej gładkie. I dużo ręcznie rysowanych rysunków. Więc mogę powiedzieć, że w dobie Photoshopa wróciłam do korzeni. I tyle byłoby na razie w tym odcinku Justa Animuje. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, lajkowania, dawania komentarzy i widzimy się w kolejnych materiałach. No myślę, że jeszcze troszeczkę niestandardowych eksperymentów z tworzeniem animacji wykonamy, więc trzymajcie kciuki i oglądajcie kolejne odcinki. Do zobaczyska. Pa!